Dzień dobry, dzień dobry, dnia następnego i następnego odcinka. No wczoraj nie wrzuciłem, bo już byłem zmęczony po prostu podróżami, wrażeniami. <laughs> Zobaczcie, jaki mam orzeszek. <laughs> Także e, wykończony. Właśnie jestem na stacji, e, bo wynająłem motorek. Nie wiem, czy będę nim jeździł cały, codziennie, ale dolałem do pełna, więc chyba już tak, no. <laughs> Trochę tego nie przemyślałem, ale lepiej mieć litr więcej niż, yy, niż nie mieć. Więc, no co, no poranek. Ja jeszcze kawki nie wypiłem. Eee, także, bo chciałem dolać to paliwo, już mieć spokój, nie? Także wrac-, o, zobaczcie, jaka pani idzie tam z tym, z tą piramidką na głowie. Yeah. What? O, zobaczcie, co mi się pokazuje, że, że cieknie. Wiecie co, ja powiem, że to jest tragedia, bo no teraz aż się boję tego ruszyć, czyli wężyk gdzieś tam się przetarł. Na szczęście naprzeciwko, <laughs> to widocznie często się zdarza na tej stacji, bo naprzeciwko jest jakiś mechanik, co mi to zrobi. Dobra, idę, bo mi wyleci zaraz tam te litry, które wlałem. Ja pierdzielę, także no nic, no. Cieszmy się, nie przejmujmy i wszystko będzie dobrze. Dobra, ja przyszedłem do pana mechanika. E, <laughs> no i pan mechanik odpalił, odpalił motorek, bo ja to nawet się bałem odpalić. I mówi, że dobrze, nie? Ja mówię, zobacz tu, <laughs> pod tym, że leci, ta, jak się mówi, benzyna. No leci to tak, zaraz mi całe wyleci, no. Pan to podłożył coś, żeby... Dobra. Rozchodziłbym gdzieś, ale nie wiem gdzie. No dobra, zostawiam pana, niech to naprawia, no bo, bo co, no. Ale pan mówi, że gdzieś będzie dzwonił, więc... No nie świadczy to wszystko dobrze, no.
To ja już wiem, że wężyk ten plastikowy się po prostu przetarł. A z drugiej strony powinienem pojechać do tego hoteliku i po pokazać to gościowi i tyle, nie? No warsztacik ma ładny tak naprawdę, no. A już teraz wcale się nie śmieję, tak i kluczy sporo, wszystkiego sporo, tylko no tylko tutaj niedobrze, nie? No ale dobra, zobaczymy. Ja oczywiście wróciłem do hotelu. No i zobaczcie, no leci jak cholerka. Yy, pan mechanik powiedział, że mogę jeździć, tylko mi się skończy paliwo, nie? <laughs> To, to tyle to ja, to takim mechanikiem to ja sam mogę być. Ale co chciałem powiedzieć, tu są, a nie, to nie tu. Tu. Tylko że jakoś słabo je widać. Nie wiem, czy je widzicie. Ptaszki jakieś, nie? Nie no, hoteliko, to jak już jestem, bo mówi, że zaraz mi da jakiś inny motorek. No mam nadzieję, że nie będzie tego naprawiał, tylko da mi inny. Eee, co ja chciałem powiedzieć? Aha, jak już jestem, to pokażę odrobinę. A nie wychodzę na słońce, jest tak gorąco. Tak mnie spaliło wczoraj. Eee, no bo tam jeszcze od Ryszarda jechałem. Eee, odrobinę się zgubiłem, bo lokalizacja mi... Znaczy ta nawigacja przestała... No, to, to, nie wiadomo czemu przestała działać. Więc tak troszkę na oko jechałem, jak to się mówi. No, także i po jednej stronie, i po drugiej są właśnie takie pokoiki. Nic specjalnego, ale znowu też e, nic e, strasznego, no. Czekajcie, gdzieś tu wszedłem <laughs> sobie wipera, żebym tylko nie znalazł. No tu jaki mają fajny kociołek, z wydechem nawet. No tu widzę jakaś... Wygląda jak pokrzywa, ale to pewnie jest jakaś <clears throat> odmiana, przepraszam, z głosem. Mam coraz większe problemy z głosem. Nie wiem, czy to od ćmików, czy od... czy od y, gadania, czy jak. Czy od klimy dzisiejszej, bo <laughs> klimy w pokojach są, więc sobie uruchomiłem, ale już po nosie, znaczy już czuję, że to był błąd. Ale nie ma wiatraków. Bo jakby był wiatrak, to bym odpalił wiatrak. Ale nie ma. Więc no... Czekajcie, pan odpala. A nie, pan... A, bo pan chce spuścić to paliwo, bo dolałem, mówię, do końca. Czyli pod czubek.
Co nawet powiedziałem wcześniej, że może błąd, bo, bo niby jutro miały być nowe motorki, a nie te. Także gdzieś pewnie wziął od kuzynostwa i ten. No ale dobra, już bo to tam... Ile ja za to paliwo zapłaciłem? osiemdziesiąt tysięcy... dziewięćdziesiąt tysięcy tych dongów. Ja cały czas nie mogę się z tym połapać. To jest jakieś trzydzieści... Nie, jakie gdzie trzydzieści? Jakieś trzy dolary chyba, czy coś takiego. Nie. Przepraszam, bo... Yy, poczekajcie. osiem, nie. Dobrze, dziewięćdziesiąt tysięcy. To będzie tam trzy i pół dolara, czy jakoś tak, no. No w każdym razie pod korek, mówię, już do, do, dolejcie tyle, ile tam, żeby już nie brakło. Bo miałem zamiar. No najwyżej się przejdę dzisiaj gdzieś, chociaż mówi, że, że przywiezie. Mówi, że przywiezie, ale z drugiej strony, jak mam na niego czekać nie wiadomo ile, no to wolę już się ruszyć i przejść, no. Tutaj nie chcę, to chyba żona. No i chyba mama też, bo... O, jest i drabina moja tutaj się znalazła. Za mną przyleciała. Tutaj co to jest, zobaczcie. O co tu chodzi? Taka pułapka, znaczy łapaczka na... To chyba mrówki są. Na mrówki. Nic nie rozumiem, ale... Och, kotów, a kotów. Zobaczcie, tylko się patrzą tutaj. Dzień dobry. No, także jak mam za długo czekać, to wolę się przejść i... I już, no i tam... Ja i tak... No właśnie już teraz, dobra, dobra, to może to był znak. Już nie będę dolewał do pełna, tylko doleję tam ze dwa litry, coś. A ja nie chcę tylko na motorku jeździć, nie? Bo nie zobaczy się tyle, ile, ile powinno się zobaczyć, moim zdaniem. To zawsze jest lepiej się... I dla zdrowia, i, i, dla, i dla widzów, także... E, dobra, to, to może to był, to był znak właśnie, że tak miało się stać. Także... No także kończę i czekam na pana, a jak nie przyjedzie w ciągu pięciu minut, to mówię pani żonie chyba, że idę. I już. No i najwyżej, bo ja mu powiedziałem, że od jutra wezmę. On nie, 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 zaraz przyjadę, zaraz tam zrobię. Czyli tak się trochę uniósł też honorem. <clears throat> Ale, bo może mnie nie zrozumiał, bo mi tak naprawdę nie zależy, żebym codziennie motorkiem jeździł. No. Wiadomo, tam gdzieś na drugą yy, stronę wyspy, to, to z buta nie będę szedł, tylko sobie podjadę, ale, no ale to nie musi być dzisiaj przecież, nie? Dobra, yy, bo już zanudzam. Do zobaczenia. A jeszcze chciałem powiedzieć, że Nie czuję tego, no. <laughs> Znaczy, w sensie, że to, to, no, bardzo podobnie, no. <laughs> Bardzo podobnie, no. Samochody inne, mniej, mniej Rolls Royce'ów, ale to jest wyspa, to, to się tam powiedzmy nie dziwię. <clears throat> Ale tak, no, z buź, z zachowania i tak dalej, no to to samo, no. No może nie, no nie, no tak trochę, że trochę, może ja mam takie, odbieram to, no bo tam Azjaci i tak dalej, że tak powiem podobnie, ale no tyle, no tam. Zresztą co ja widziałem, no. Jak ja tu byłem o której? O siedemnastej. Tu, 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 zaraz się ciemno zrobiło i, i tyle. O, tu kolejny jakiś resort. Bambusa. A gdzie tam, nie będę chodził nawet. Jest, jest gdzie chodzić bez tego. Dobra, już, bo, bo już przynudzam naprawdę. Nawet sam siebie. Więc do zobaczenia. Do usłyszenia. No witam ponownie, witam ponownie. Zobaczcie, przyjechałem yy, z panem na nowym motorku już. No tam też ten, yy, dobrze mówię, akumulator nie za bardzo i tak dalej. No ale co zrobić? Ale zobaczcie, jaki tu mini ekosystem. <laughs> Nie? Z jednego mchu wyrastają jakieś inne. Tutaj jakiś bonsai. O, tutaj też ciasteczka te, co ja lubię. Mm. Tutaj kolejne takie mini bonsai. No fajne miejsce. Tutaj tak zwany jeż, no ale z wody. Dziwne. Zobaczcie, jakie też palmy. E, z takim czerwonym, e, jak się mówi, no łodygą, no czerwoną. No dobra, no niech sobie będzie czerwona, mi tam nie przeszkadza. Także, ale motorek już czuję, że przez ten akumulator i tak dalej. No teraz odpalił, bo jest troszkę rozgrzany. <laughs> Ale, ale może być tak, że, <laughs> że ten, że, <laughs> znaczy może, nie może, tylko będzie. E, ciekawie, no, ale w sumie tak ma być, więc nie narzekam, z uśmiechem. Kurczę, jestem taki zaspany, oczy, oczy No nie wiem, no zaspany, wiadomo, pierwsza noc też jest taka, że nowe miejsce, nowe coś. I ta klima, i to wszystko. Dobra, już nie gadam, tu jakiś ala kaktus. Nie, nie znam się, tylko mi się podoba, czy tam mnie się podoba, że takie, taka roślinność tu występuje, bo fajne podwórko zrobić. No i też fajne dla wiperów pewnie też, ale... A, to jest ten, co miałem wcześniej, co paliwo mu cieknie. To teraz chyba tylko tam, bo zobaczcie, <laughs> flacha jest już pusta, bo przelał do tego. No ten wygląda lepiej, ale jeździ podobnie, no. Dobra. Lecimy dalej. Nie będę tutaj wszystkim, chociaż tam coś widzę, co bym chciał zobaczyć. Poczekajcie, jakiś... Może się wkradnę. Co to jest? No, właśnie nie wiem. Dobra. O! To mi się podobają. To są te... Jak to się mówi? Yy, ta, ta, ta sztuka taka układania, czy tam meblowania. Jak to się mówiło? Poczekaj. Wiedziałem, tylko że <laughs> skleroza niestety postępuje. <laughs> Ile gubików w środku. Nie wiem, czy to widać, ale, ale jest tego mnóstwo. Także te układanie tych rzeczy w domu, czy tam przy domu. Zobaczcie, jakiś kokos spadł. I teraz... Nie, to jest ten chlebowiec. Myślałem, że kokos. No i teraz idź, <laughs> idź sobie na spacer. Jeszcze na randkę z dziewczyną i niech ci kokos bachnie. <laughs> To, na ten, to dopiero by było <coughs> śmiechu. Co nie miara. Dobra, bo już pan czeka, nie wiem dlaczego, ale no ale jak czeka, no to idę z nim pogadać, dlaczego czeka, no.
Yeah, here.
Czyli ja jestem teraz tutaj. Sorry, I say in Polish. Uh, what's your name?
Queen.
Win. No proszę bardzo, jakie znajome. Uh, so we are here, right?
We are here. Somewhere.
So I wanna go there, I think tomorrow.
Yes. Yeah.
And there is something to see nice over there on the top too?
Yeah. Yeah.
Aha.
Starfish beach.
No, aha.
Starfish. Starfish. And here we have a cable car from uh, here to the um, Pineapple Island.
Mhm.
Yeah. From here we take cable car to come here.
What is a pineapple up, uh, island? Pineapple.
Pineapple Island.
Ananas.
You know,
Ja myślałem, że pineapple to tylko po angielsku mówią, ale jednak widać, że...
And we have uh, some um, like South Beach and Khem Beach.
So, but the south is, I heard, is better than, uh, than the north.
Yeah, yeah.
Better, yeah?
Many activities there. Many activities. But they just uh, see the starfish, starfish animal in the sea, you know.
Uh-huh.
Yeah.
Uh, but uh, what about the... Where to swim? Where is better to swim? Is, is south?
Swim. Yeah, in the south. Uh,
Czyli wszystko jest na, poł- na południu. <laughs>
no, uh, Ong Lang Beach. You know Ong Lang Beach over there.
Yeah, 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 I know, I know, I see it.
Yeah, it's a beautiful, but uh, Khem Beach.
No, the, to the left, from here to the left.
No, turn right.
To the right?
See the this corner, this corner turn right.
Yeah, I know, I know, the, the, but the, to the left, yeah.
Yeah, yeah.
Dobrze, pani tutaj mi...
And also the um, Ong Lang Beach next to Mo Movenpick Resort.
Mhm.
Yeah. But uh, Khem Beach beautiful, it's more beautiful.
So, the south.
Yeah, the same.
No dobra, to jutro bachamy na ten, <laughs> na south. <laughs> Znaczy bachamy, nie bachamy, tylko bacham ja. Oj, e, ja sobie usiadłem na czymś takim. Nie wiem, czy to belgijskie, czy... Poczekajcie, żeby to zobaczyć jakoś. Czy to belgijskie, czy to niemieckie. W każdym razie coś e, wspaniałego. O, tutaj można zobaczyć. Jest nawet ingredients podane, czyli składniki. cztery procent, czyli sła-, słabe, ale to właśnie bardzo dobrze. No i dobra, czyli, czyli wychodzi na to z tej mapki, znaczy nie z mapki, tylko z Phu Quoc, że, że południe jest ciekawsze niż północ. No zobaczę, ile się da zrobić. No będę chciał zrobić i tu, i tu, no. Ale, ale zobaczymy. Tu jakieś herbatki, nie herbatki mają. A nie, to kawa, przepraszam. <laughs> Arabika, robusta. A gdzieś widziałem herbatki, tylko już nie pamiętam gdzie. A, tu są jakieś jabłkowe i tak dalej. No ale to, to ja takich nie lubię. Ja to jak coś to mięta, melisy dużo. <laughs> I te, a nie tam jakieś tam jabłkowe. To nie wiem, co to za urządzenie jest. Znaczy domyślam się, ale zaraz jak bachnę jakąś nazwę, to ktoś mnie tam skrytykuje, więc wolę powiedzieć, że nie wiem. <laughs> Zobaczcie, jaki zegar też. Nie?
No takie jakieś tam. No jak to, jak to, tak, taka knajpa, no nie wiem, czy mogę filmować, żeby mnie tu ktoś nie, <laughs> tam nie ten, nie? Yy, duży taras, zresztą tylko taras. Także, także fajnie. No i dobrze, dziękuję pani. A ja zaraz ruszam. A! Yy, co się stało? Stało się to najgorsze, czyli zapomniałem okularów do, do czytania, więc no, wczoraj próbowałem otworzyć monitor na chwilę, czy tam laptopa i, <laughs> no, i, i zamknąłem też po chwili, bo, no, bo nie, bo nie, nie mogłem się do tego doczytać. Więc e, muszę gdzieś wyjechać i kupić okulary e, do czytania. No. Zawsze coś. Teraz zobaczcie. Koguty, kury, koguciki, kurki. Nie podchodzę, bo mnie ugryzie jeszcze. E, czy tam udziobnie. <clears throat> Nie to, że z supermarketu. Wszystko świeże. Trzeba sobie tego obrać, no. Dobra, jadę po te okulary, szukam. Czy dzisiaj dzień, już, już wiem, że dzisiaj dzień ee, w sensie do D, bo, bo więcej nie mogę powiedzieć. No bo jak nie motorek, że benzyna wyskakiwała, czy tam wylatywała, to drugi, to gdzieś, to coś. No dobra, ale za to jutro nadrobię. Nadrobię, jadę na to południe, co mi pani, pani powiedziała z tego. No z czego? No tam z tej knajpy, no. W ogóle jeszcze nic nie jadłem, więc szukam czegoś. No pewnie zjem tam gdzie wczoraj. Czy niedaleko hotelu. <clears throat> Bo co tam e, wyszukiwać. No chyba, że coś zobaczę, no ale, ale tam było... No tam były jako chyba tako, no chociaż tu coś widzę. <laughs> A nie, to sprzedają te... A nie, mają też bułki, kanapki. dwadzieścia tysięcy, czyli... Czyli... Czyli nie cały dolar, ale nie wiem, czy za bułkę, czy za bułkę z, z wkładką, no.
Bo to dość ważne. Dobra, jadę na razie do okulary, bo, bo, bo nie złożę filmu jak... Bo ja nic nie widzę. Ja wczoraj odpaliłem laptopa i, i patrzę i no, nic nie widzę, to. Dobra, zobaczcie jeszcze, bo tak przejeżdżam, przejeżdżam, no bo ja jeszcze dzisiaj bez <laughs> bez yy, tej, co tam się je, yy, te spod stołu, no jak to się nazywają, yy, te kokosowe płatki. Także płatek, czy tam płatków nie miałem <clears throat> kokosowych, ale znalazłem takie coś. No i mówię, jak nie ma płatków, no to to, to nie. Czekajcie, tutaj jeszcze jedzie jakiś bysior. Dobra, ja jadę szukać tych okularów, zaraz muszę się zapytać. Tutaj jest też fajnie i to mi pokazali tutaj. No dobra, no, na razie się z, z tym wstrzymam, ale, ale pewnie i tak się zobaczymy niebawem e, na wizji, e, że ludzie od razu translatora używają i mówią, no czasami wychodzą głupoty z tego, ale, ale często się, się, się da po prostu e, dogadać. Ale z drugiej strony znowu w Kambodży e, translatorów nie używają, ale jest coraz więcej osób, i ja to widzę w, w ciągu czterech lat, yy, którzy, no ten angielski jest taki, no, ja, że tak powiem, czuję się dobrze, no nie, nie, nie widzę żadnego, e, no, no, nie widzę, że tak powiem, problemu, chyba że ktoś <laughs> ściemnia i, i udaje, że nie, nie rozumie, nie? Ale oprócz tego to nie widzę, no. Dobrze, ja pojadłem, ale tutaj widzę coś. Albo duże jabłka, albo małe dynie, no, no nie wiem, co to jest, no. A nie biorę na razie, bo no bo się po pierwsze najadłem, a po drugie może to jest na coś, żeby jakieś lekarstwo, no, no wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> No, czy jakiś środek, żeby człowiekowi ulżyć, albo jak, no. Nie wiem, widzę, że tu też budują, więc wszędzie budują. Dobra, lecę, bo nie dolecę, już szukam tych okularów, bo zaraz pozamykają to e, sklepy chyba wszystkie i już, no. Także kciuki za mnie trzymajcie.
No, dobra, kupiłem ze ściereczką w środku do przecierania, także elegancja Francja bym powiedział. E, ale co, ale... Mm, no jakby to powiedzieć, bo cokolwiek bym nie powiedział, to, to dla niektórych by, a zresztą mam to gdzieś. E, nie jest jakoś super, super, super taniej. Jest fajnie, aczkolwiek jestem przyzwyczajony, no bo tam cztery lata w Kambodży, więc, więc yy, mm, no przyzwyczajony już człowiek jest. Tutaj, co to, co to są tutaj za, za jakieś pojazdy? Nie wiem, to śmieciary takie chyba ręczne. Znaczy, chociaż z dziurkami? No nie wiem. No może dziurki potrzebne po to, żeby no cokolwiek tam jest, żeby sobie wypłynęło. No dobra. Także dobra, mam okulary. Lecę teraz do hotelu. Po pierwsze się schłodzić, po drugie no wreszcie podpowiadać na komentarze, po trzecie złożyć odcinek. E, więc e, no co, no widzimy się za nie, nie, niedługo bym powiedział. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że tu jestem, ale te pierwsze dni takie są, no mówię, no tak jakbym się ruszył gdzieś pięćdziesiąt kilometrów dalej. No, no tak to trochę wygląda. Także mam nadzieję, że jak zobaczę plażę i, i te inne rzeczy, to, to, to zrobi większe wrażenie. Więc no oczywiście was na tę plażę też zapraszam wszystkich, drodzy widzowie, więc, więc do zobaczenia e, już dzisiaj na pewno, no i od dzisiaj już będzie, nie? Także, także pa!
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.